Hej, witajcie, z tej strony Hipno, witamy się w Ghost Recon Online. Ponownie, tak jak obiecałem, w dzisiejszym odcinku sobie pogramy zwiadowcą. Już mam piąty poziom szturmowcem, jak widzicie drugi, także zbytnio sobie nie grałem. Zwiadowcą trochę pograłem, mam piąty poziom, nie jest to może jakiś wielki poziom. Od razu graj. Chwilka, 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 ale chwilka, ale chwilka. Szybkie wyszukiwanie, dobra. Poczekamy tradycyjnie w strzelnicy. Chwila, ja sobie tutaj coś muszę sprawdzić. Kurczę, nie mam snajperki tutaj. Szkoda. Możliwe, że w poprzednim meczu na końcu zostawiłem zmieniłem na tą broń. Zazwyczaj w sumie na końcu zmieniam na ten karabin, bo zwiadowcą oprócz tego, że oczywiście jest tradycyjnie snajperka, jest też zwykły, regularny karabin, można powiedzieć, bo no i na końcu zazwyczaj sobie go wykorzystuję. No, nic tutaj chyba większego nie zrobimy. Jest, dobra, jest jakiś mecz, także sobie jeszcze tylko sprawdzę, czy przypadkiem mam wyłączone. Wyłącz, tak. Chwila. Wyłącz, dobra, wyłącz, okej. Okej, czyli teraz powinno być w porządku. Tak? Oho. Dokładnie, dobra. Połączenie nie, okej, super. Jak widzicie, jesteśmy zwiadowcą. I co? Co wam mogę powiedzieć? Powiem wam tyle, że no troszkę pograłem sobie nie za dużo i właściwie zwiadowcą gra mi się najlepiej. Gra się rozpoczyna. Zawsze podoba mi się bardzo ta muzyczka przed rozpoczęciem rozgrywki. Nie wiem, czy zwróciliście jakoś uwagę, jest naprawdę bardzo fajna, taka klimatyczna. <clears throat> Zagramy sobie dwa meczyki, tak mi się wydaje. Zależy też, ile może będzie, bo jeśli będzie dosyć długa rozgrywka, no to pogramy jeden. Taki dłuższy. No zobaczymy, jak to będzie. Zobaczymy, ale gorąco tutaj mam, o Jezu. No ale niestety są wakacje i jest upał. Przynajmniej u mnie jest upał, zawsze to powtarzam, bo wiecie, jak na przykład wrzucam materiał następnego dnia albo czy nawet za 2 dni, to nie wiadomo, jak wtedy jest. Okej, tutaj mamy oczywiście mapkę. Właściwie nigdy na nią nie patrzę. Zawsze lecę tylko tam, gdzie ewentualnie ktoś mnie wcześniej zabił. Jesteśmy na tej mapie, na której byliśmy chyba ostatnio pod koniec. Powiem wam szczerze, że średnio lubię tą mapę. Kurczę, zapomniałem zmienić broni. A czy da się zmienić? Dobra, nieważne, na razie pobawimy się w takim razie z karabinkiem. Poza tym przed rozpoczęciem gry on i tak jeszcze nam tutaj prosi nas o wybranie. Trzeba uważać, żeby tu nie wpaść do wody, bo jest to możliwe. Ja już tak raz wpadłem i myślałem, że po prostu ja cię kręcę. O, już tutaj cisną, już cisną, już cisną. No jak już cisną, to cisną, nie?
I lecimy. Muszę was ostrzec, bo pomimo tego, że ja na przykład bardzo mi się podoba rozgrywka zwiadowcą i chodzenie ze snajperką, to muszę wam powiedzieć, że nie wiem, czy wam się to będzie miło oglądało. Aha, tu mam jakieś poodblokowane na piątym poziomie <clears throat> bronie, które mogę użyć przez dwa mecze. Ale to tam na razie olejemy to. I rozpoczynamy. Granie zwiadowcą jest troszkę nienudne, ale wiecie, no nie ma takiej akcji jak granie szturmowcem, nie strzela się tyle. Bardziej się siedzi w jednym miejscu, celuje się i tak dalej, nie? Także nie spodziewajcie się tutaj, wiecie, jakichś wielu akcji. Najwyżej bardzo precyzyjnych headshotów, że tak powiem. Ale no nie czegoś takiego jak z tym szturmowcem. A nie grałem jeszcze... O co mu chodzi, że XXX? A nie grałem jeszcze tym... Jak się nazywa ta trzecia? Specjalista, właśnie, specjalista. Ale chyba, mówię, mam chyba komunikat. Dobra, udało nam się go zabić. O kurde, koleś z tym. A, wyskoczyli mi tu. Dobra, się trochę też zagapiłem, bo tak się zacząłem zastanawiać, o co mu chodzi z tymi X-ami. Mniejszy z tym. Dobra, lecimy od razu na dół. Tutaj u góry większość ludzi siedzi i to w ogóle mija się z celem. Tutaj zazwyczaj się siedzi i tak naprawdę nic się nie dzieje. Zawsze trzeba iść tam, gdzie jest punkt do przejęcia. I wtedy rzeczywiście można coś zrobić. A on chyba mu chodzi o to, że... Kurde! Fuck! Tam jeszcze jakiś gość był, dlatego się schowałem jednak. Tu jest ten gościu. Jest 71, jeszcze jeden strzał i go zabijemy. Asysta dobrze jest. Jest asysta, także nie ma się tutaj co przejmować. Jak widzicie, na razie ładnie zaczęliśmy, dosyć emocjonująco. Także nie jest... Kurde, nie chciałem tego zrobić. Także jak widzicie, nie jest tak źle. Gra się bardzo fajnie. Fuck! Dobra. No fuck! Ten mi musiał tam wyskoczyć. Fuck me! Bug game. W ogóle gramy z tymi, z ludźmi z zagranicy, widzę. Because using for but why I don't know. Aha, fajnie. Okej. Co wam tu jeszcze? Aha, właśnie, mogę wam powiedzieć, że zwiadowca <clears throat> ma dwie umiejętności, tak jak każda klasa, chciałem <laughs> powiedzieć rasa. Ma dwie umiejętności. Ja wybrałem sobie ma Oracle, czyli jakby taki wykrywacz przeciwników, wykrywacz przeciwników. Pokazuje nam nawet ze ścianami, gdzie jest przeciwnik. I I właśnie to, niewidzialność. Także nas teraz nie widzą i nie widzą. Myślałem, że może go trafimy. Kurde. Niestety się, widzicie, ręka się tutaj trzęsie i nie można tak ładnie wycelować. Chociaż już mi broń jakby wskoczyła na wyższy poziom, bo tutaj bronie też levelują. I już jest i tak troszeczkę lepiej. Przynajmniej tak mi się wydaje, może tylko tak właśnie mi się wydawać. Ale mam wrażenie, że jest troszeczkę lepiej. O, dodano czas, bo przejęliśmy punkt. I właśnie tak jak w poprzednim... O kurde, czemu mnie zawsze z boku muszą brać? No ja pierniczę. Myślałem, że jak oni tu są, no to że nie ma szans. God damn it. W poprzednim odcinku nie wiedziałem właściwie nawet, jakie są tryby tutaj. Jest jeden na razie tylko tryb. To jest ciekawe, jest tylko przejmowanie punktów. Nie ma nawet zwykłego deathmatchu. Czy to fajnie, czy nie, nie wiem, mi tam pasuje to przejmowanie punktów, gra mi się bardzo miodnie. Nie gram cały czas, bo wiecie, można grać cały czas. Ja nie lubię tak grać, ja w każdą grę praktycznie gram po trochu. Nie umiem grać tak bez przerwy, wiecie, że siedzi się i cały dzień się rypie. Gra mnie musi wciągnąć bardzo, żeby tak się stało. I rzadko tak bywa. I pum! Kurde, ale ma więcej życia, już byśmy go zdjęli. A nam się to nie udało niestety. Niech się tylko wychyli i będzie nasz. Jest! Dobrze! Dwa razy headshoty. Zabójstwo w ataku. Jak widzicie, nie idzie nam aż tak źle, chociaż mogłoby być znacznie lepiej, więc no... Nie będę tutaj zbytnio się chwalił, bo nie ma czym. No chodź, koleżko, no chodź. No i właśnie tak mniej więcej wygląda rozgrywka. A, już mnie zobaczył. Tak mniej więcej wygląda rozgrywka. Kurde, znowu ma więcej życia. Nie można tutaj właśnie nikogo tak zabić jednym strzałem. Jest, udało się, już drugiego. Fajnie. Seria dwóch zabójstw. Czasami miałem raz serię 8 zabójstw, także muszę się pochwalić tutaj. Nawet mam screeny. Jest, trafiliśmy go. Powiem wam, że ogólnie dobrze mi idzie tutaj gra snajperem. Fuck, nie zdążyłem go tutaj. Ale jak tylko tutaj się wychyli, to będzie mój. Fuck! Dogrywka jeszcze, dobrze, przeładujemy sobie. No idzie nam przeciętnie bardzo. Ale mogłoby być gorzej. Jak na to, że nagrywam, to i tak jest nieźle, bo ja zazwyczaj lamię podczas nagrywania. Ale jest... Jest! Trafiłem go, dobrze! Ale jest okej, on ma tą tarczę, fuck me. Szkoda, szkoda, ale właściwie wystarczy chwilka i... Aha, on już tutaj został zdjęty, fajnie. Ja już sobie tutaj podejdę bliżej, żeby tak nie być też daleko, bo wiecie, no jednak to wpływa również na rozgrywkę. Dobra, tu już nie wchodzę, bo pamiętacie, jak się to ostatnio zakończyło, także nie ma co. Wezmę sobie amunicję, bo można podnosić amunicję z przeciwników. To dużo nie daje, ale wiecie, zawsze, zawsze może coś tam dać.
Nawet parę naboi, bo czasami tak miałem, że jak dłużej grałem, to właściwie nie miałem amunicji, musiałem rzeczywiście zbierać. Się może wydać śmieszne. Już koniec? Już koniec tej rundy. Aha, no fajnie, wygraliśmy tą rundę. Ale to była runda pierwsza, teraz będzie runda druga. Także meczyk był króciutki, jak widzicie, 6 minutek. Ja czasami niektóre mecze miałem po pół godziny, czasami mam, wiecie, 5 minut, zależy też od ogarnięcia drużyny. Jestem ogólnie zadowolony, bo mamy tutaj bardzo dużo ludzi. <clears throat> Często tak jest, że jest na przykład tylko 3 na 4, a czasami jest w ogóle nie fair, jest na przykład 3 na 5. Także to jeszcze trzeba poprawić. No poszło nam średnio, bardzo średnio, nie jestem z tego zadowolony. Normalnie bym nie był, ale mówię, jak ja nagrywam, to troszkę lamię. Także też nie przesadzajmy. I fajnie jest też zróżnicowanie dosyć klas. Chociaż dużo ludzi, zauważyłem, gra zwiadowcami, bo naprawdę w tej grze jest bardzo przyjemnie grać zwiadowcą. I nawet z zwiadowcą można wygrać spokojnie, jeśli się umie grać. Często ludzie wybierają też, zauważyłem, umiejętność Oracle. No fajnie, że pokazuje wrogów, ale ja jednak wolę być niewidzialny, bo wtedy można naprawdę, często się to przydaje. Nawet nie wyobraźcie sobie, ile razy mi to uratowało. Kurde, nie chciałem. Uratowało mi to tyłek. Także przydaje się, przydaje się. To jest mój. To gdzie my tutaj? No nie, no jesteśmy pod punktem. To co, nie ma przeciwników? Co się tutaj dzieje? Co się tutaj dzieje? Dodano czas, bo przyjęliśmy punkt. To jest śmieszna mapa, bo tu jest tylko jeden punkt. Są mapy, na których jest 5 punktów i się je przejmuje. Jest taka śmieszna troszeczkę mapa. Bo jest tylko jeden. Może to fajnie, bo wszystkich się zbiera w jednym miejscu, a nie są tacy rozproszeni. Czasami trzeba rzeczywiście... Kurde, już myślałem, że to przeciwnik, a to jednak nasz. Bo wiecie, jak widzę, że z drugiej strony ktoś biegnie, to pierwsze, co mi przychodzi do głowy, kurde, przeciwnik, nie? Nie ma tutaj w ogóle żadnych wątpliwości z mojej strony. Pójdziemy sobie tutaj, bo możliwe, że tutaj będą przeciwnicy. Boję się, że stąd mi ktoś zajdzie. Szkoda, że nie mam jakichś min albo czegoś takiego. Naprawdę mina by mi się przydała, mina albo granat. Granaty z tego co wiem. Kurde, ale mi się gęba nie zamyka. Bałem się, że jak grałem, będę grał snajperem, to będę siedzieć cicho, ale nie, jest okej. Także fajnie. Granaty z tego co właśnie zauważyłem można kupować za kasę, bo jest kasa, są dwie typy kasy. Nie ma tutaj tego pokazanego, nie. Dwie typy kasy, kasa, którą się kupuje za prawdziwą kasę, czyli za prawdziwą... O, ale mnie wziął gdzieś tam z tyłu. Uuu, zaszedł mnie, dobra, trzeba go będzie ściągnąć, ale spokojnie. Odrodzenie jest szybciutko, także fajnie, można, człowiek nie wypada z, wiecie, z rytmu. No właśnie, jest kasa, którą się zdobywa po meczach. Haker, no możliwe, że haker, a możliwe, że nie. Kasa, którą zdobywa się w meczach, po meczach, za mecze. <laughs> W meczach, po meczach, dobra, nieważne. I kasa za prawdziwą, realną gotówkę. Żeby już nie powtarzać kasy. I co ja o tym myślę? Myślę, że jest bardzo przyjemnie. A dlaczego ja tak myślę? Aha, fuck. Dobra, dobra, już się bałem, że mnie tutaj zgnoi. Ale nie, ale nie.
Dobra, zrobimy się niewidzialnym i tylko wystarczy, że on wychyli główkę i już jest mój. A, dobrze, ładnie, ładnie, ładnie. Pierwszy kill. No. Mówię, granie snajperem jest bardziej statyczne. Nie, chociaż szczerze mówiąc w tej grze ogólnie jest bardziej tak statycznie, bo wszyscy się chowają i tak dalej. No, czasami się tylko człowiek porusza i to może okazać się albo jego zwycięstwem, bo akurat się poruszy tam, gdzie jest przeciwnik i go zabije, albo po prostu w międzyczasie ktoś go tam dziabnie z jakiegoś dziwnego miejsca. Dobra, przejęcie punktu, dostaliśmy automatycznie więcej punktów. Fajnie. Dobra, tutaj zostaniemy. Niech tamci... Mam nadzieję, że tamci będą... Nie, no kurde, nie można... Ciężko polegać, wiecie, na kimś. Szkoda, że nie mam kogoś, z kim mógłbym tutaj popykać, bo może by było łatwiej. Jest! Udało mi się! Headshot! Ogólnie headshoty tutaj łatwo wchodzą. Przynajmniej mi. Przynajmniej mi. A tu jest gnojek. A, dobra, już go zdjęli. Ojej, jej, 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 jej. Ach, ale mi gorąco naprawdę. Strasznie jest gorąco. Normalnie siedzę z wentylatorem, no ale jak nagrywam, no to nie mogę, bo by było słychać. Także trochę lipa. Wakacje powiem wam fajnie, bo można nagrywać, bo ma się dużo czasu, ale z drugiej strony właśnie jest upał, słońce często świeci, a ja mam taki jasny pokój, że nawet jak sobie zasłonię roletami, to czasami mi widać słoneczko. Znaczy jest bardzo jasno wtedy w pokoju i mi to przeszkadza w grach. O shit. Nie wiem, czy trochę tutaj nie zaszaliliśmy z przejściem tutaj, bo jednak to jest strona wroga. Bardzo mi się, mówiłem już to chyba w poprzednim odcinku, to podoba to połączenie graczy jakby, bo nie trzeba ich szukać, tylko wiadomo często. Fuck, co ja zrobiłem, po co ja tu przyszedłem? To było debilne. Fuck! Nie zdążyłem go ten, dobra. No, człowiek też popełnia głupie błędy i na tym polega granie, żeby popełniać głupie błędy. Także nie ma się tutaj co martwić. Aha, ten mecz to chyba jest naliczony już z tamtym, tak mi się wydaje, bo... Tak, tak mi się wydaje, że to jest z tamtym. Aha, bo to jest jakby... Aha, bo to jest runda, a to jest czas całego meczu. Dobra, już wszystko ogarniam. A tak czy inaczej miałem czasami takie mecze, że były ten po pół godziny. Dobra, już zaraz się kończy, widzę, runda. Chyba że uda im się coś zdziałać. I rzeczywiście im się udaje coś tam. No, wiedziałem, kurde, dogrywka. No fuck me. Fuck me. Utrzymać mamy punkt. No dobra, nie ma problemu. Znaczy, może nie, że nie ma problemu, ale jakoś dam radę.
A, dobra, jest okej. Przejmowanie, ja tutaj pochronię z tej strony. Tamci są tam, także ja tutaj postoję tutaj. Z tego, co słyszałem, ale nie jestem pewien, jak się czołga, to snajper ma lepiej celuje. Znaczy, ma większą stabilność celownika, o. Dobra, fajnie, chociaż nie zginął. Fuck. Wystarczyłby, że się wychylił i już by zginął. Dobra, wygraliśmy, jest fajnie. Znowu przeciętna runda. Ale wygraliśmy. Jeszcze kolejna runda? Jeszcze będzie trzecia? No to fajnie, to jeszcze ją zagramy i będzie cały meczyk. To super, to super. Wtedy sobie zakończymy. GG Team. Hacker. LOL. LOL. <laughs> Dokładnie to powiedziałem. Kolejna runda za 4, 3, 2, 1. Dosyć jestem zadowolony z tego meczu, bo jest bardzo, bardzo szybki. Możliwe, że dlatego, że jak wszedłem na piąty poziom doświadczenia, to mam inną grupę jakby do rozgrywki. Do piątego poziomu jest jakby z puli początkujących graczy, a od piątego wzwyż już później jest taka regularna jakby jak dobierani są gracze, wiecie, tacy bardziej z większej puli, z wyższymi poziomami i przez to możliwe, że niech się wychyli. Kurde, no nie dałem mu rady, no cóż. Zdarza się. Niech się wychyli, gnojek, to go ściągnę. No chodź. O fuck, no teraz to ja se mogę, wiecie. Teraz to ja se mogę, no, wiecie, o co chodzi. Dobra, to ja sobie w takim razie pójdę tu. Przejśmy punkt, także nie jest źle. Ogólnie jestem zadowolony z mojej drużyny, jest całkiem dobra. Czasami mi się takie lamerskie drużyny trafiały, że po prostu szlag mnie trafiał. I też zauważyłem, że są lagi ogólnie czasami, także ta gra jest jeszcze trochę nie w 100% dopracowana. Wątpię, że to jest moja wina, bo ja mam dobre łącze. Przynajmniej download mam dobry, upload trochę gorszy, przez co czasami jak wrzucam dla was materiał, to jeśli waży on więcej, sporo, to naprawdę można się wkurzyć. Kurde, nie trafiłem go. Słabo, słabo, słabo. Troszkę czasami panikuję. I wiecie. A ten celownik też jednak się rusza. No chodź tu, no. No chodź. Fuck! No ach, już myślałem, że go ściągnę tutaj. Dobra, chodź tu. Chodź, chodź, chodź. No chodź. Oj, no chodź. <laughs> Oni się tak chowają, chowają. Fuck, no czemu nie mogę trafić? Nienawidzę tego. Zawsze mi się to zdarza, jak nagrywam. Fuck! Dobra, dobra, jest okej, jest okej, jest okej, jest okej, jest okej. Się mogę teraz, widzicie, zrobić niewidzialnym.
Jak zauważyliście, dobra, wyłączę to jednak. Jak zauważyliście, zdrowie mi się regeneruje po lewej u góry. Jest, wziął go, fajnie, fajnie. Także nam się teraz trochę może zregeneruje życie i będziemy mogli dalej ruszać. Chociaż tak jeden headshot od snajpera i leżę, i leżę. Leżę i kwiczę. Na razie jest lipa, 0 punktów. Nawet nie udało mi się trafić żadnego gościa. No, nie podoba mi się to, bardzo mi się to nie podoba. Za minutę się kończy mecz. Jeśli nam się udało oczywiście utrzymać. Nie wiadomo też jak wygląda ich. Fuck no! Ich współpraca. Fuck. Jest! Udało mi się go trafić, fajnie. Chociaż w końcu coś, nie? Tak, ja też myślę tak. No kur... Dobra, teraz to już jest tylko, wiecie, jakby pojedynek na szybkość i celność. I szczęście trochę, że celownik akurat się ułoży tak, żeby... Kurde, on jeszcze żyje? Co za gnojek! Co za ham. No, w końcu, no. Już myślałem, że jeszcze muszę cisnąć. Dobra, jest fajnie. Dopiero jeden kill, ale za to nie zginęliśmy ani razu. Ciągle nam się to życie trochę tam regeneruje, także nie jest źle. A runda się za chwilę kończy. I właściwie, jeśli to już koniec meczu, no to właściwie będziemy kończyć. Bo ja preferuję takie krótkie odcinki, przynajmniej w takich grach, bo to są takie, wiecie, lightowe gierki, no wygrana meczu, także już sobie zakończymy. Możliwe, że ja jeszcze pogram, ale wiecie, tych odcinków może być sporo, bo ja to nagrywam tak bardzo, wiecie, spontanicznie wchodzę sobie, popykamy. Dlatego te odcinki są krótkie, bo jakby, nie wiem, nie muszę tutaj zbytnio nic robić. Chcę po prostu zrobić jakby trochę pograć. I mówię, to ma być taka seria, którą wy sobie wchodzicie, chwilkę poglądacie i jest fajnie, nie? Ja uważam, że robienie 400-minutowych odcinków jest trochę bez sensu. Chyba wyłączę to, bo komu się chce to oglądać? Mało osobom, więc wiecie. Dobra, tak czy inaczej fajnie. Już prawie zbliżamy się do 6. poziomu, także spoko, może już w następnym odcinku będzie. Ale właśnie, w następnym odcinku chyba spróbujemy sił jako specjalista, tak się chyba ta klasa nazywała. Bo w pierwszym był szturmowiec, teraz był zwiadowca i teraz będzie specjalista. Zobaczymy, jak specjalistą sobie będę radzić, ale wydaje mi się, że jeśli będę dalej nagrywać tą serię, jeśli mi się nie znudzi, a wątpię, no to będziemy grać jednak zwiadowcą. Ta klasa jednak najbardziej mnie odzwierciedla, tym bardziej, że wiecie, że ja lubię gry skradankowe, lubię się skradać, lubię celować. Zazwyczaj bardzo mnie to, jakby gdy nagrywam, mi to nie sprzyja, bo ja jestem wtedy bardzo się skupiam, jestem bardzo cichy, nic nie mówię. Dlatego do nagrań zazwyczaj biorę gry, w których jednak się troszkę sieczka jest, żeby nie trzeba myśleć. Bo jak się zaczynam zastanawiać, to już nie umiem mówić. Dobra, tak czy inaczej, dzięki wielkie za oglądanie i widzimy się w następnych materiałach. Ghost Recon już pewnie będzie niedługo, także na razie, trzymajcie się, hej!